We get it already.
Spójrz na mnie. Widzisz, jak jestem ubrany? Wiesz, ile kosztowała mnie marynarka? 1500 papierów.
A dlaczego on się tak na co dzień nie ubiera? Tak mu ładnie.
A swoją drogą pospieszyli się. Dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba.
The name's Bond. James Bond.
Czytam Time i Epokę. Pijam tylko Ballantine'a. Palę Winstony. Dla ciebie mam Wintermansy. Zagraniczne czekoladowe cygara.
Już się troszkę pocieszyłem. Przypomniałem sobie, że jestem ubezpieczony w PZU.
Pragnąłbym, żebyśmy zainicjowali wieczorek.
Jadę ulicą, opony asfalt drom. Pingwiny jak zobaczą drzewo, na zawał umrą. Hej! Julian, Julian, on twardy jest jak głaz.
Jedziemy, panie, ciut za wolno, trzeba wcisnąć gaz.
Myślałem, że jesteś bardzo zdenerwowany. W końcu to najważniejszy dzień w twoim życiu. Tymczasem wiele spraw może pójść nie tak. Może nie dojrzałeś do małżeństwa. Może ona nie jest gotowa. Może ma jakieś denerwujące nawyki, o których nie wiesz. Może ty masz jakieś denerwujące nawyki, o których ona nie wie. No i nie zdziwiłbym się, gdybyś teraz zemdlał.
Będzie musiał radykalnie zmienić styl życia. Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem, nie mówiąc już o mocniejszych używkach.
Proszę pana, to jest jakieś tragiczne nieporozumienie.
Niech każdy sam płaci za własną głupotę.
Nie łam się. Idź za nią. Ona tego pragnie.
Przepraszam pana, za czym ta kolejka?
Do ostatniej paróweczki, proszę panią.
To już dla mnie nie starczy.
Komary rypią. Przejdźmy do środka. To alkohol! Największa trucizna!
To jak mnie pocałujesz?
Co? Tego umowa nie obejmowała.
W imieniu sekcji koźlaków żądam pełnego wydania bajek braci Grimm!
A może tak po chrześcijańsku, bez pieniędzy, a z drugiej strony jak pokazywać i płaci, to czemu nie brać?
Kotlet z psa trzeciej kategorii. Pomielony razem z budą.
A teraz gwóźdź programu. Dynamiczna para taneczna. Przed państwem państwo Ciamajdowie.
Jak mam tańczyć na weselu, skoro nie wiem, jak się to robi?
Tyś to czytał? Ja. Ty czytać nie umiesz.
Umiem.
Rozpocząć beztroskie hasanie. Ruchy, ruchy, ruchy!
Inicjuje dziwaczne, ale z jakiegoś względu lubiane przez widzów kołysanie biodrami.
Zobacz, bracie. Spójrz, jak oni się ruszają. Nie sądzisz, że polskim chłopakom też przydałoby się trochę luzu? Przykumaj te kocie ruchy. Moglibyśmy się od czarnych wiele nauczyć.
Zmiksowałyście, boście chłopa dawno nie miały!
Musimy poważnie porozmawiać.
A bo to nam dadzą być sam na sam.
Rozumiem, rozumiem. Proszę się nie martwić. Jestem również wykwalifikowanym kulturalno-oświatowym. Zorganizuję paniom miłą, przyjemną rozrywkę. Proszę być zupełnie spokojnym.
Skace jak wiewióreczka, ten mój szwagier pyzdra.
Ach nie, nie mogę. To jest mundur oficerski, ja jestem nieprzeszkolony.
Do kobiety trzeba się pofatygować, tak? Potem patrzysz jej w oczy. Przysuwa się, tak? Tylko troszeczkę, ale najlepiej prawie do końca. <laughs> A potem czekasz, aż ona się też troszeczkę przesunie, prawda? A potem po prostu jej mówisz:
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
Znamy się mało, więc może ja bym powiedział parę słów o sobie najpierw.
Ja tam jestem za równouprawnieniem, ale kobieta ma słuchać męża.
Trafiła kosa na kamień. On z nią zrobi porządek.
Szeregowy, te sardynkowe drinki są lodzio miodzio. Jak wy je robicie?
Ja państwa bardzo przepraszam, ale moja żona przeprasza, bo śpi. Zaniemogło biedactwo.
Nie wstanę! Tak będę leżał!
Ta oranżada jest bez bąbelków.
Po to młodzi się pobierają, żeby jedną pierzyną się przykrywać.
Dałby Bóg, żeby oni taki po ślubie.
Chleje pan?
Nie, ja bym tego nie nazwał chlaniem. Czasami tam wypije się do kolacji.
Ale ja panie chleję.
No to za bezpieczny weekend, Waziu.
Za bezpieczny.
Na cholerę mi pieniądze.
Ile? $300?
No.
Co ja sobie za to kupię? Waciki?
Szczerze powiem, że ja to mam w życiu pecha. Tak, ale szczęścia właściwie trochę też mam. Na zmianę. Ach, nieważne, napijmy się.
<laughs> Dajcie tu jakąś muzyczkę.
Szeregowcy bardzo ładnie się tak dla nas poświęcać. Chyba lekarstwo nam nie zadziałało. Czy wy jesteście nadzy? Czy my wszyscy jesteśmy nadzy?
Nie.
Dlaczego nikt mnie nie kocha?
A tam zaraz nie kocha.
Tak bardzo jak ja kocham siebie.
Okej, fakt, to prawda.
Kończcie flaszkę i do domu.
To był ciężki dzień, ale na szczęście czeka mnie jeszcze trochę przyjemności.
Ciemność, widzę ciemność! Ciemność widzę!